A teraz czas na kubusiową piosenkę.
Jak tu być tygrysem? Jak tu być tygrysem? Jak tu być tygrysem, sam zgadnij to.
A, wyglądać masz tak jak tygrys.
No i mieć głos tak jak tygrys.
I masz naśladować go.
Na bieliźnie swej musisz paski mieć, przykleić wąsy też. Jeżeli tak bardzo zostać tygrysem chcesz, <laughs> bez wątpienia.
Może wystarczyłby głośny wrzask w stylu hu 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 hu. Przybyłoby zaraz tygrysów nam tu. <laughs> Mam rację?
Dlatego jak tu być tygrysem, jak tu być tygrysem, jak tu być tygrysem, sam zgadnij to. Wyglądać masz tak jak tygrys, mieć głos tak jak tygrys i masz naśladować go.
Spróbuj rozbić coś, kiedy cofasz się lub robisz jakiś gest. To tygrysią specjalnością jest. Już ja to wiem.
Więc jeśli nie zjem miodu, chociaż miodek mam, to tygrys pomyśli, że nie jestem tygrysem, którego zna, lecz tym, co rzadziej miodek je.
Dlatego możesz być tygrysem, możesz być tygrysem, możesz nim być teraz i właśnie tu. I możesz śmiać się wesoło, żeby się niosło w koło, to radosne.
Możesz być tygrysem!
Możesz być tygrysem!
Możesz nim być teraz i właśnie tu.
I możesz śmiać się wesoło, to radosne.
Żeby się niosło w koło,
Tygrys i przyjaciele. Oglądaj w Disney Junior.